Koncerty noworoczne cieszą się ogromną popularnością. Ten zorganizowany w Miejskim Ośrodku Kultury przyciągnął bardzo liczne grono melomanów zarówno z Zabrza, jak i z miast ościennych.
Uwielbiam koncerty, jestem zawsze na koncercie noworocznym w Domu Muzyki i Tańca, natomiast nie wiedziałam, że tutaj są takie koncerty.
Ale Orkiestrę Górnictwa Węglowego pani zna.
Tak, oczywiście znam i bardzo cenię. Jestem zabrzanką, która jest tu urodzona z pokolenia.
Ja jestem z Gliwic. Mam przyjaciela tu, dziewięćdziesiąt lat ma, z Zabrza i on mnie zaprosił.
Takie akurat występy lubię. Znam orkiestrę, bo orkiestra ta występuje często w ogrodzie botanicznym. Jak jest wolny czas, to trzeba przyjść.
Znam po prostu dyrygenta Mandrysza, bo kiedyś śpiewałam w chórze. Także po prostu lubię tą orkiestrę i lubię w ogóle muzykę.
Koncert noworoczny w Moku to tradycja sięgająca początków orkiestry górniczej.
Byliśmy orkiestrą Kopalni Makoszowy, to też byśmy grali tu te koncerty. To jest tradycją już takie, że orkiestra gra. Każdego roku, w, w, po nowym roku, to zależy w różnych terminach, odbywają się te koncerty w ogóle nie tu w Moku, ale i w różnych ośrodkach. Przede wszystkim w kościołach gramy także, no ale tradycją jest, że zaczynamy koncertem noworocznym tu w naszym Moku.
Miejsce koncertu nie jest przypadkowe. To właśnie w Miejskim Ośrodku Kultury orkiestra od lat ćwiczy i przygotowuje się do występów.
Od czasu powstania tego budynku, kiedy on jeszcze był, że tak powiem, własnością kopalni, orkiestra już miała tu swoje próby, troszeczkę inaczej była skonstruowana scena, bo był orkiestron. Natomiast pan Henryk od samego początku, pan Henryk Mandrysz, e, który zarządza orkiestrą i który dyryguje orkiestrze, jest z nami od początku istnienia Miejskiego Ośrodka Kultury, ale jeszcze dużo, dużo przed, no tak jak orkiestra istniała, tak jak te, ten zaczątek miała właśnie przy kopalni Makoszowy dawnej, tak jest z nami do dziś.
Orkiestra wystąpiła wraz z solistami Anną Jaskółką-Haśnik i Ireneuszem Miczką. W repertuarze znalazły się między innymi kolędy i utwory świąteczne.
Będzie trochę rozrywki, będzie coś poważnego, będzie jeden utwór, który jest prawykonaniem przez naszą orkiestrę, jest to utwór z szesnastego wieku, taka pieśń, która jest przetransponowana na orkiestrę dętą. Bardzo ciekawy utwór, na pewno ludziom się to będzie podobało.
Przy okazji koncertu noworocznego publiczność miała okazję zwiedzić wystawę pokonkursową na najładniejsze wianki i stroiki Moja świąteczna ozdoba.
Każdy, kto dziś był na tym koncercie, musi stwierdzić, że najpiękniej, najserdeczniej zagrane kolędy, kolędy, w które mogliśmy się włączyć. Cudowny wieczór za nami, wieczór pełen refleksji, Wieczór pełen wspaniałej muzyki, no, fantastyczni soliści, no i nasz niezastąpiony maestro Henio Mandrysz. Dziękuję Orkiestrze Górniczej, dziękuję solistom, dziękuję pani dyrektor i pracownikom M O K u za te wszystkie działania, które podejmują, bo to nie tylko ten piękny koncert. Wystarczy spojrzeć wokół nas przepiękne ozdoby, ozdoby, które przyjechały z całej Polski, z południa, z północy, z Gdańska, nawet z Grecji. Najmłodszy uczestnik trzy lata, najstarszy osiemdziesiąt siedem lat. To wszystko właśnie dzieje się w naszym mieście. Wszystkim życzę dużo radości, zdrowia i wszystkiego, co najpiękniejsze.